Witam na kanale B C S Ogrody. W odcinku dzisiejszym prezentacja, pokaz oraz opis spawarki inwentorowej firmy Kraft and Dele. Model I G B T trzysta, ale to odnosi się do wszystkich spawarek tego typu, bo prawdopodobnie robi je jedna fabryka. Mają identyczną moc, praktycznie identyczny wygląd. Więc czy to Kraft and Dele, czy jakaś inna firma, to będzie się do tego tyczyło. Jedyny wspólny mianownik to one mają trzysta lub trzysta trzydzieści amperów. A więc tak, na początku wygląd. No, widać wygląd jak wygląd. Tutaj z boku wentyla-, wywietrzniki, z przodu wywietrznik, z tyłu wentylator i wywietrznik, tutaj włącznik prądowy, dwa gniazda do przypięcia kabli, wyświetlacz cyfrowy pokazujący aktualny amperaż, regulacja amperażu, dioda do sygnalizacji przegrzania. A więc tak, spawarka charakteryzuje się podaną mocą rzędu trzystu amperów i sprawności sześćdziesiąt procent do czterdziestu procent odpoczynku przy pełnej mocy trzystu amperów i ciągłej pracy przy mocy dwustu trzydziestu dwóch amperów. Jest tylko z tym jeden problem. Ona nie jest w stanie takiej mocy osiągnąć i żadna jednofazowa spawarka nie jest w stanie takiej mocy osiągnąć ze względu na, najprościej mówiąc, ograniczenia prądowe w postaci bezpieczników, które mają przepustowość dwudziestu pięciu amperów, czyli taka spawarka może maksymalnie osiągnąć moc prawdziwą około stu siedemdziesięciu amperów. Ale to taka spawarka by wtedy kosztowała trzy pięć tysięcy. Moc, która tutaj prawdopodobnie realnie występuje, to jest około stu pięćdziesięciu do stu czterdziestu amperów, ze względu na to, że jest możliwość spawania elektrodą czwórką. Producent wspomina o piątce, ale piątce to prawdopodobnie tylko zalewanie jakichś szczelin, bo na pewno nie spawanie. Tutaj posłużę się ściągą odnośnie tego, co sprzedawca of-, i czy producent oferują. Hot start, chwilowe zwiększenie prądu spawalniczego, rzeczywiście to występuje. Arc force, automatyczne skracanie łuku, też to występuje. Anti-stick, obniżenie prądu spawania do wartości minimalnej.
W momencie, gdy popełni błąd spawacz i przyklei elektrodę, to też występuje. Czyli spawarka posiada każdą z tych funkcji. Bardzo to ułatwia spawanie. W stosunku do starych transformatorowych spawarek jest niebo a ziemia. Zajeżdżenie łuku poprzez potarcie. Zgadza się. Jeżeli elektrodę obijemy z żużlu, to nawet nie musimy pocierać, ona od razu załapie. Spawanie elektrodami od jeden przecinek sześć do pięciu. No pięć bardzo, bardzo ciężko, aczkolwiek tego przy piątce tą spawarką nie nazwałbym spawania. Czwórka to jest maksymalnie czym da się spawać, trójka idealna. Można nawet nią coś przepalać, wypalać otwory trójką elektrodą, na tyle posiada ona mocy. Yy, Tu jest jakiś przykładowy model identyczny z tą, bo to jest I G B T, no ale to są wszystkie te same. Prąd na wyjściu. Prąd na wejściu siedem tysięcy watów. Tu już by wybiło nie jeden bezpiecznik, jeżeli by ona rzeczywiście posiadała taki prąd na wejściu. Waga pięć przecinek siedem kilograma. No znacznie lżejsza jest. Wyświetlacz zgadza się. No i to są zalety tej spawarki, ale to za chwilkę o nich. Przejdę najpierw może do wad spawarki. A więc jakie ta spawarka posiada wady? Wbrew pozorom nie posiada ich tak dużo. Największa jej wada to jest to, że to, co pokazuje ten wyświetlacz, jest to zupełnie nieprawda. To, co on pokazuje, powinno się podzielić przez połowę i wtedy mniej więcej jest to prawda, aczkolwiek też jest zawyżona wartość. Następnym minusem tej konkretnie spawarki jest bardzo słabe oznaczenie, gdzie jest plus, gdzie jest minus. Tutaj nie wiem, czy aparat to złapie, czy nie. Nawet gołym okiem ciężko to dostrzec. Tutaj w rogach są takie malutkie znaczki. No wiele by producenta więcej to nie wyniosło, gdyby pokolorował na czerwono i czarno. Wejścia, no ale trudno. Jakieś oszczędności. Ta konkretna spawarka kosztuje około trzystu złotych. dwieście złotych, zależy gdzie jest jakaś promocja, ale powiedzmy około trzystu złotych. dwieście, dwieście parędziesiąt, trzysta paręnaście złotych. Tak jak z moich obserwacji ona posiada tylko takie wady. Z plusów jest bardzo lekka. W rzeczywistości posiada około dwóch kilogramów. Jest bardzo mobilna. W zestawie znajduje się tutaj taki pasek na ramię. On jest zupełnie do niczego niepotrzebny. Następny plus to oczywiście wyświetlacz. Zawsze lepiej widać na wyświetlaczu jakąś wartość, niżeli tutaj na pokrętle.
Dioda od przegrzania. Tutaj ta osłona, żeby nie uszkodziło tego. Bardzo dobra wentylacja. Tu jest przelot na przelot na z jednej strony do drugiej w niej. Plus do tego bardzo duży wentylator. Jak się włączy, to nawet go słychać. Więc ona bardzo dobrą ma wentylację, bardzo dobrze się chłodzi. Spawarka posiada funkcję M M A, dzięki czemu możemy z nią spawać również tigiem. A przy tak budżetowej spawarce jest to bardzo duży plus. Chociaż tig nie każdemu się przyda do spawania. Kable spawalnicze mają około dwóch metrów długości. Tu mam akurat plusowy, montuje się je bardzo łatwo. Tutaj trafia się odpowiednie gniazdo, przekręca i już zamontowane. Są dość wytrzymałe. Następnymi zaletami tej spawarki, jak tutaj sobie wydrukowałem, jest płynna regulacja prądu spawania od dwudziestu do trzystu amperów. No, jest to nieprawda, bo o ile teoretycznie trzysta możemy osiągnąć nawet trzysta jeden, o tyle minimalną jest zero i ona dalej na tym zerze będzie spawać. Yy, no to tak jak wspomniałem, elektrody to jest nieprawda. Wyposażona w termostat i wentylator to bardzo duży plus. Zajeżdżenie łuku kontaktowego bardzo dobry plus, bardzo dobry plus. Możliwość pracy z agregatem. No i cyfrowy wyświetlacz amperażu, no to jest to rzeczywiście plus. Czy warto kupić taką spawarkę? Według mnie tak, jeżeli by ta się zepsuła, a druga taka sama kosztowała około sześćset złotych, bardzo chętnie bym ją kupił ze względu na to, że do zastosowań domowych, warsztatowych, półamatorskich bardzo dobrze się nadaje. Zazwyczaj tak się spawa elektrodami trójkami, nikt wyższymi nie spawa. A z takimi dwa i pół, trzy czy dwa radzi sobie bardzo dobrze. Zapraszam do subskrybowania kanału i do oglądania następnych filmów, które się pojawią na kanale oraz do obejrzenia tych, które już tam się znajdują.